Wodnik, kwiecień dwa tysiące dwudziesty piąty. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję dla Was karty. Pierwsza karta to jest zdrowie w tym miesiącu. Siódemka mieczy. Miłość i uczucia. Śmierć. Praca i finanse. Dwójka kielichów. Rodzina i przyjaciele. Księżyc. Niemiłe w tym miesiącu. Dziewięć buław. Miłe w tym miesiącu. Król kielichów. Zdrowie. Siódemka mieczy. To jest zmiana leczenia lub przerwanie leczenia. Może być kłopot z pobraniem krwi. Miłość i uczucia. Śmierć. Duża zmiana. Docenienie. Odcinamy się od danej sytuacji. Pokazała się zmiana, której się nie spodziewamy. To jest transformacja poglądów. Zmieniamy myślenie, które dotyczy związku. To jest wyraźne zakończenie. Praca i finanse, dwójka kielichów. Współpraca, komunikacja, wymiana informacji lub będziemy zainteresowani pracą zdalną. Niektórzy podpiszą korzystną umowę współpracy. Otrzymamy pomoc od współpracowników. Rodzina i przyjaciele, księżyc. Na tym polu może pojawić się niepokój, zamieszanie, zazdrość. To też są różnego rodzaju obsesje, brak rozwagi. Nasze otoczenie zmieni poglądy w sposób diametralny. Zmienimy plany. Droga długa i kręta. Niemiłe w tym miesiącu, dziewiątka buław. To jest czekanie oraz takie zmęczenie, brak energii. To też jest niechęć do kontaktów z innymi ludźmi. Praca bez końca. To też jest czekanie na coś lub na kogoś, a to nie następuje.
Miłe w tym miesiącu. Król kielichów. Ojciec. Ważny jest ojciec. Albo osoba o dużej empatii. W tym miesiącu dostaniemy pomoc. Otrzymamy pomoc z urzędu. Zyskamy dużą świadomość. Zobaczymy, że potrafimy cieszyć się życiem. Zorganizujemy święta i imprezę. A niektórzy znajdą zatrudnienie. Dziękuję. To wszystko. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.